Słuchajcie, trzydziesty pierwszy marzec, jadę drogą, mówię, znać tu jelenie, wyjdę sprawdzić za gnój. No i leży. I to całkiem fajny zrzucik jeszcze, kurde. Koronny. No elegancki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie. Tak, dwunastak koronny. No kurde. Elegancko na gnoju. Drugi dzień, drugi świeży. Właściwie dwa dni i trzy świeże, bo tata wczoraj jeszcze znalazł. No ale ten to ładniejszy niż ten wczoraj. No kila to chyba nie ma, ale koronny. Ile on tu? Też świeżawy, bo otoczka cała. Pachnie jeszcze. <laughs> Dopiero wjechałem tutaj, nie? Także... Która to moja? Czwarta? Chyba czwarta świeża sztuka. Wczoraj, kurde, mi się źle nagrało. Tamto w pionie żem nagrał. Która jest godzina szósta dwadzieścia osiem. Przestawiliśmy czas dzisiaj. Dobra. Biorę go. No i lecimy, co? Lecimy dalej. A jeszcze tu wejdę dookoła, bo <laughs> może się gdzieś zawieruszył. <laughs> Ja pierdzielę. Para, para. Ja pierdzielę. Patrz, a już chciałem tu nie iść. Już chciałem tędy nie iść. Widzisz, fajnie nagrało się. No i co, czy to para? Para. <laughs> A już tu chciałem nie iść, ja pierdzielę. Ty, a może tu jeszcze coś? Nie. <laughs> No, to, to fajnie, że no zrzut normalnie znaleziony na nagraniu. Ja pierdzielę. No jest parka. No kurde, to ciekawe, czy wczoraj je tu ominąłem? Czy wczoraj je tu ominąłem, czy nie zauważyłem? Zobaczmy pieczęć. No ciężko wyczuć, otoczka jest. Nie widać, żeby była przyschnięta lub żeby gdzieś jej brakowało. No dobra, no to <laughs> chyba już piąta świeża sztuka nawet. No to lecimy. Teraz, <laughs> teraz już na pewno już nie mam jak obejść tego gnoju. Kurde, ale właśnie ktoś mi to mówił, że jelenie na gnój przychodzą. A ja mówię, tak przejeżdżam, patrzę na ten gnój i mówię, kurde, idę zobaczyć. No i się opłacało. <laughs> Tam jest jeszcze jeden gnój, idę jeszcze na tamten zobaczyć. Dobra, lecę dalej.
Słuchajcie, jakby to powiedzieć, wypatrzyłem zrzuta. Trzecia sztuka. Co to jest? Jeszcze sobie spojrzę. Pewnie też taki kajtek, ale trzeba trochę licznik podgonić w tym sezonie. Fajnie wygląda. Zobaczcie, cała ozimina złożona. Uff. Kurde. Co to jest? Czy to w ogóle zrzut? Czy to w ogóle zrzut? Ale chyba tak. Jest zrzucik. I to całkiem ma pokaźną koronkę. Chyba. Chyba, chyba. No. Nawet nie ma koronki. <laughs> Ósmaczek. Trzecia sztuka. Dobra. Ja tu szybko lecę, bo już jest kurde ósma godzina. Ten co z nocy chyba będzie. O, jakaś glizda złazi. Dobra. Lecimy dalej tam. Lecę za górkę tej oziminy. Zobaczymy, co dalej. <laughs> Super. No, idę tak z tym zrzucikiem i patrzę, leży drugi. Ja pierdzielę. Czwarta sztuka. Ja pierdzielę, myślałem, że to patyk. <laughs> Co to jest? Ale to jest też prawy. To jest też prawy. O, ten fajny. Elegancki. Ale to jest też prawy. No gdzie para? <laughs> Też świeżutki. No i gdzie para? Trzeba się rozejrzeć tu. Tu może rzucę okiem. Ale nie widzę. Dobra, no <laughs> idę znowu w górę tej oziminy. Ten to leży dwadzieścia metrów obok. Czwarta sztuka w ciągu dwóch godzin. Ja pierdzielę. Tak to można zbierać. No tu jest złożone jak sto pięćdziesiąt. Dobra, może jeszcze coś się wynurzy. One tutaj chodzą w tamtą stronę, widzę. Więc tu będzie trzeba zawinąć zaraz, jak dojdę do końca tej oziminy. Dobra. No, ej, dzień konia chyba. Jeszcze chyba czterech sztuk, że nigdy nie znalazł. Tak naprawdę trzy, pamiętam, ale to z tatą razem, wspólnymi siłami. A tutaj, która jest koło ósmej jest. Trochę chwila przerwy była i zbieramy dalej. <laughs> Dobra, lecę dalej.